Siemanko, z tej strony Pietrek Gaming kropka p l, ze mną jest.
Arika, siema.
I już jest część, część trzecia Minecraft na przetrwaniu. Czekajcie, zaraz wracam. Tak jak zwykle, pamiętajcie, zostawcie chociaż dwie łapki w górę i bierzemy się za nagrywanie czwartej części. Dzisiaj ten odcinek będzie poświęcony budowaniu domku, bo tutaj jest akurat takie ładne miejsce.
Mój jest konik ten biały.
No, to oglądajcie. Dobra, ile masz drewna?
E, e, więcej niż tak.
Tak, dobra, widzimy.
Ała.
O, węgiel akurat jest.
Wiem, widziałem go, ale ci nie chciałam mówić, bo przecież w poprzednim odcinku mówiłeś, że już nie chcesz kopać węgla.
No. Co tu jest? O nie, zombie się patrzy.
A jaki chcemy mieć dom właściwie?
I tu, to trzeba zabudować teraz tu.
Wow. Psiak na mnie wpadł.
Dobra.
Jezu, pies mnie goni. Pomocy.
Dobra, to zabudujemy.
Ja stąd uciekam.
No nie tak. Ja nie mogę załamać można.
A masz, a masz, a masz.
Tutaj jak będą jakieś potwory nasadzić, to będzie dobrze. Będziemy mieć już darmowe itemy. Dobra. To ja tutaj postawię gdzieś crafting. A ty ścinaj drewno teraz.
Ile?
Dużo.
Nie mam, ja nie mam tego. Yy,
To zrób siekierkę, masz, albo ja ci dam. Yy, mam siekierkę, masz.
daj mi szekier.
Czekajcie, wpiszę komendę znowu. Dobra. Możemy się brać już za robotę. Co tu masz? Pamiętaj, dużo drewna musisz ścinać.
Wiem, wiem. A my chcemy mieć na razie taki malutki domek, czy ma być duży?
Tu jest akurat ładnie to wygląda to. To będzie dom z drewna. A masz jakiś piasek albo coś?
Yy, tak.
O, to dobrze, będzie jak okno.
Mam dziesięć.
Zużył. Dobra, tutaj może być tak. A tutaj już jest tak, dobra.
Tylko muszę uważać, żeby nam nie ściąć tutaj w okolicy całego lasu, nie?
Mm. No to chociaż z, y, zasadzisz w tych miejscach, co... O nie, szkielet tutaj strzela. Aha, szkielet. Nie, głupi szkielet, który będzie w nas strzelał. Ale nie mamy, nie?
Zbliżają się? O, nie zbliżają się, to dobrze.
Co się zbliża?
No szkielet i zombie się na mnie patrzą.
To co powiedziałeś, że się zbliża, to dobrze.
I strzela. Że to dobrze, że się nie zbliża i cały dom nam będą rozwalać przez to. Dobra, wiesz co? Trzeba tak zrobić. O. Niech to strze.
A mówiłeś w ogóle, jaka to jest seria?
No, Minecraft na przetrwaniu przecież.
No tak, zapomniałam, że to powiedziałeś.
Załamać można. Dobra. A właśnie, dużo mamy Irona to być dużo. O, mają dużo sadzonek, weź, pozbieraj. Jest.
No nie, no wpisz komendę na deszcz.
No nie, głupi deszcz, jak się to robiło? W...
I nam wybaczcie, że tak ciągle wpisujemy kom- komendy, no ale chcemy nagrać spokojnie odcinek.
T, O, G, G, L, E, D, O, W, N, A, L, L. Jak? Mm. Jest, dobra, przełączono opady. Już nie będzie padać, ale mają pozbieraj te wszystkie sadzonki, co tutaj są.
Jakie?
I daj je. Sorry, Rika pozbieraj, no. Ile masz już drewna? Bo potrzebuję.
Dlaczego?
No, żeby... Mm. Chodź, o, lama chodzi. Tutaj chodź, przyjdź i mi daj drewno, to co dostałeś.
Lamy tym razem nie zabijaj.
No. O, ale sadzonek tu leży, to dobrze.
Zaraz je zasadzę.
Ja już mam je. Ja już jest byle gdzieś sadzę.
A ja nam wycięłam cały las w pobliżu. Wiesz? Pieter, ja, ja, ja nam cały las w pobliżu.
No. O, jabłko.
Jabłko.
I krowa tam na dole jest.
Też mam jabłko.
Dobra, już chodzi do mnie.
Też mam jabłko.
Idziesz do mnie już?
Tak.
Bo ja mam zabić krowę. Jestem na dole. Kurde, co ten czas tak szybko leci? Już jest sześć minut i trzydzieści osiem sekund.
Hmm.
Tu.
Jak dzisiaj się nie wyrobimy z budową w domku, no to już na, na, w następnym odcinku.
Mhm.
To może dzisiaj tylko zbierzemy materiały.
Albo jak szybko dobijecie jeszcze dwo, dwa lajki, to mm, nagramy jeszcze dzisiaj drugą część z tego. Szybko. Piecyk trzeba zrobić. Piec.
A mama!
Dobra, nie przejmuj się jakąś lamą.
Nie lubię. Ja lubię lamy w ogóle.
Ale chodź tu do mnie.
Nie pluj na mnie!
Nie pluję na ciebie.
Ale już chciała napluć.
Y, czy przyjdziesz tutaj, bo już nie mam drewna?
Idę, idę.
I chcę, żeby mi dać drewno, bo...
Ile? Może być tak.
Daj mi wszystko, co masz.
Nie dam ci wszystkiego, bo ja będę też budował.
A ty takie masz drewno, ja chcę normalne takie.
Masz.
Dasz?
No, tak.
Ale nie takie drewno.
Jakie normalne?
Te.
Takie mówisz, to daj ten stak.
Tak. Szybciej.
A po co ci to drewno?
Jej.
Nie ma.
Żeby budować dom, co? Może?
Ty, następna lama.
Dobra, drzwi już trzeba zrobić. Dobra.
Są dwie lamy takiego samego tutaj koloru. Jedną mogę zabić tym mordercą.
Chyba nie. Po co jak nic nie wypada z nich? Dobra.
Podobno czasami z nich wypada, wypada skóra.
Ło, czasami. Jakieś mięso jeszcze powinien zrobić, żeby wypadało.
No właśnie. No ale lam się tak właściwie nie zabija. Nie mogę już sprintować.
O, dobra, tak może być. I crafting tu.
Jeszcze niedługo to będziemy tutaj głodować.
Nie, nie będzie.
Ile ty masz żarcia, mi powiedz.
Dużo.
A mi tylko dwa schab zostało i cztery mięsa. I jedno jabłko.
A piasek też masz przy sobie?
Co?
Piasek?
No.
O, to możesz mi dać.
Czemu, ja, czemu ty mnie tak mocno wykorzystujesz?
Nie wykorzystuję mocno. Dobra.
To daj coś w zamian.
Dajmy. Dlaczego?
Dobra, tu.
A po co ty się tutaj tak zabarykadowałeś?
A i właśnie. Jeżeli oglądasz to Anidio szesnaście i Dominic Cox, to nagrajcie też odcinek z FNAFa, zobaczymy. Kto będzie się mniej bał.
No mój piesio, tak, mój piesio.
Bo ja się trochę cykam.
No tak właściwie to ja się niczego nie boję, tylko on się boi.
Nie, właśnie, że nie. Jakby tobie też wyskoczył na twarz jakiś...
Bonnie. Tak, tobie wyskoczył na twarz Bonnie.
No, no właśnie. Mi dzisiaj wyskoczył w szkole, jak sobie grałem. W to. Ale chociaż pierwszą noc przeszedłem.
Ale miał na dziesięć procent baterii.
No, miałem dziesięć procent baterii, takie coś, nie?
I musiał...
Idę. Jestem sobie tam, dziesięć procent baterii już jest. Już jest piąta nad ranem. I tak sobie zerkam do drzwi, a tam <laughs> Bonnie stoi. <laughs> No, kto mi zgasił światło?
Ja.
Dlaczego to się zrobiło tak ciemniej? O nie, gadam o tym i się teraz zrobiło ciemniej.
To i zaraz takie Bonnie ci wyskakuje na twarz.
Nic nie mów. Ten domek chyba będzie ładny.
Ty tam w skale go budujesz?
Co? No? A co, źle?
Jezus Maria, ja myślałam, że zbudujemy taki normalny, zwykły domek.
Nie. W skale jest najładniejszy.
Ale najłatwiejszy.
Nie.
Tak.
W skale się robią najładniejsze domki. Tak, tak.
A po co nam będzie właściwie to szkło?
No i jak znowu tak szybko noc zachodzi? Podobno miało co dziesięć minut być noc. Kłamuję. Co ty tutaj robisz? Jakąś barykadę jakby.
Piesek wykopuje.
Dobra, no nie, znowu jakiś głupie. Będę się to wpisać. Już jest jedenaście minut, kurde.
My nadal nic nie zrobiliśmy.
T I M S E N D I.
O, nagle się jasno zrobiło. Ja robię fosę.
O nie, patrzą się. Przypaliło się? Dobra. Już jest. Teraz D.
Czemu ty tutaj ciągle cobblestone wywalasz?
Jak wywalam. Dobra. Aha, bo piecyk zgasnął, jak nie jestem. Dobra. Mm, mm, mm. Teraz zrobić trzeba skrzyneczkę. I w skrzyneczce będzie żarcie.
A już chciałam y, sobie polatać, a wtedy zauważyłam, że tu nie gram na game modzie.
Uuu.
Dobra, ten domek już jest w połowie zrobiony. Jak już jest dwanaście minut i trzydzieści sekund. To jest dziwne po prostu. Szkoda, że tak w szkole szybciej. Na lekcjach czas nie mija. Aha, co to budujesz?
Coś.
Nie tak. Ja nie mogę.
Co?
No nie, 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 nie. Dlaczego takim drewnem?
Bo ja tutaj to zabudowałam.
No nie, nie rób tym drewnem.
Niech ci będzie.
To drewno jest gorsze niż te, co ja robię.
To daj mi, bo ja je zbieram.
Dobra. Chodź tutaj, już kończymy odcinek.
Nie chcę.
Chodź.
Czemu nie możemy?
Bo już jest trzynaście minut i czterdzieści sekund. Chodź tu szybko.
A ja mam do ciebie pytanie, a czemu my tak zawsze kończymy po piętnaście minut?
Bo tak, bo jak się zrobi... Dobra. Czekajcie, zaraz wrócę. Dobra. To pamiętajcie. Zostawicie dwa lajki i będziemy nagrywać kolejny odcinek.
To...
Dzisiaj może nawet. Dobra. Z tej strony był Piotrek Gaming kropka p l, była ze mną.
Rika.
No to siemanko. Cześć. Do zobaczenia.